Łatwo jest powiedzieć w tym momencie, wyjdziemy na rynki zagraniczne, ale na rynkach zagranicznych są też inne firmy i tam na nas nikt z kwiatami i z orkiestrą nie czeka. Oni weszli do banku i powiedzieli, wiecie co, to jest, wy jesteście polską firmą, okej, nigdy się na was nie zawiedliśmy, macie dobry produkt, dobrą usługę, ale my jesteśmy dużym bankiem francuskim, my powinniśmy współpracować z dużą firmą. Wiele firm o tym mówi, że cyberbezpieczeństwo jest bardzo ważne, ale wciąż nakłady na same cyberbezpieczeństwo jest przez wiele firm traktowane na zasadzie takiej, no nie widzę tego.
Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym premierowym odcinku serii Big Talks. Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego polskie firmy nie są skłonne do ekspansji zagranicznej, czego my możemy uczyć się od świata, a świat czego może uczyć się od nas i na czym polega specyfika technologicznego rynku. Serdecznie zapraszam na rozmowę. Jak długo jesteś już w Asseco?
To już 13 lat.
Do jakiej firmy ty przychodziłeś? No bo Asseco dzisiaj to jest, nie bójmy się tego powiedzieć, gigant, obecny w ponad 60 krajach, na giełdzie obecny od ponad 20 lat. Czy ty przychodziłeś do firmy, która już jakby była w sile rozkwitu tej ekspansji, czy dopiero ta ekspansja się zaczynała? Jak te 13 lat z twojej perspektywy wyglądało?
Już firma była całkiem duża, jak na polską firmę, jak na spółkę giełdową to była spora firma. Jak pamiętam, to wtedy chyba było około gdzieś 5-6 miliardów przychodów i spółka działała już na rynkach międzynarodowych. I to była fajna taka skala firmy, w której widać było ogromny potencjał. I pamiętam, że moje pierwsze spotkania, kiedy rozmawiałem z analitykami, którzy już znali firmę, ja znałem mniej i się pytałem, jakie widzą zalety, jakie widzą wady w firmie i je pokazywali. To było bardzo ciekawe wnioski, które można było wyciągać, bo rzeczywiście jako osoba przychodząca z zewnątrz widziałem ogromny potencjał, który był przed Asseco, jako firmą, jako firmy polskiej, która rzeczywiście miała ogromne możliwości rozwoju międzynarodowego.
No właśnie, ten rozwój międzynarodowy jest często wymieniany w kontekście polskiego prywatnego biznesu, tylko niekoniecznie w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, ponieważ nie brakuje głosów, no i też rzeczywistość to pokazuje, że polskie firmy nie za bardzo są skłonne do ekspansji zagranicznej. Często to wynika z jakiegoś takiego strachu czy braku potrzeb. A jak to wyglądało w waszej sytuacji? Mam tu na myśli to, że inaczej pewnie się zdobywa zagraniczne rynki, produkując coś, czego namacalnie nie możemy spakować do pudełka i wysłać. Mam tu na myśli szeroko pojęte oprogramowanie. Czy jest łatwiej, czy może trudniej?
Odniosę się pierw do tego, dlaczego firmy nie chcą wychodzić za granicę. Wydaje mi się, że to nie jest kwestia niechęci i tego, że firmy nie chcą wychodzić za granicę, tylko ekspansja międzynarodowa jest trudna. Bo łatwo jest powiedzieć w tym momencie, wyjdziemy na rynki zagraniczne, ale na rynkach zagranicznych są też inne firmy i tam na nas nikt z kwiatami i z orkiestrą nie czeka. Trzeba rzeczywiście dużo wysiłku na to, żeby zdobyć rynek, w szczególności jeżeli mówimy o rynkach europejskich, które są już jednak dojrzałe, to żeby wejść na taki rynek, to jest bardzo ciężko. Nawet na rynki, bym powiedział, dosyć młode, takie azjatyckie czy Afryka, to też nie jest tak, że przyjeżdża tam ktoś z Polski i mówi super, czekają na nas i biją brawo i chcą od razu z nami robić biznes. To jest normalna, ciężka konkurencja. Jeżeli się konkuruje na rynku polskim, to sobie też można wyobrazić, że jadąc na rynki międzynarodowe, gdzie trzeba już się poruszać po obcym terenie, w obcym języku, to zawsze, że tak powiem, będzie trudno. Teraz, czy dla nas w oprogramowaniu i dla nas w tym, co my robimy, jest łatwiej, czy jest trudniej? Nie wiem. Znowu to wszystko zależy. Znaczy, to wszystko zależy od tego, jaki to jest rynek. My najczęściej, nasz sposób wchodzenia było poprzez kupowanie firm lokalnych. I to faktycznie widzimy znacznie lepszy sposób dla nas wejścia i rozwoju na danym rynku, kiedy kupujemy firmę, która działała na danym rynku, która ma już ludzi, która ma produkty, która ma zarząd, która ma właścicieli, którzy tam działali. Najczęściej my kupujemy większościowe pakiety, ale ci ludzie zostają z nami i to jest dla nas forma najlepsza, bo trudno jest zarządzać, że tak powiem, z jednego miejsca. My jesteśmy firmą, która ma specyficzne podejście do rozwoju. My mówimy o takim modelu federacyjnym, gdzie dajemy dużą swobodę, stawiamy na ludzi lokalnych, mówiących lokalnymi językami. Natomiast nie rozwijamy się tak jak duże korporacje, które przywożą swoich ekspatów i którzy zarządzają lokalnymi oddziałami. Także to są różne modele. My w tym modelu odnaleźliśmy to, co było dla nas najistotniejsze i skuteczne do rozwoju i to nam się sprawdziło. I teraz jeszcze kolejna rzecz. Dlaczego zaczęliśmy się rozwijać? Dlaczego wyszliśmy na rynki zagraniczne? I to była dosyć ciekawostka. I Adam Góral o tym opowiadał już kilka razy. To był przypadek. I Adam mówi, z jednej strony powinien być zły na Francuzów, a z drugiej strony im dziękuję za to, że spowodowali u niego chęć ekspansji. A polegało to na tym, że kiedy Asseco Komp Rzeszów wtedy, później Asseco rozwinęło się już do takiej skali, gdzie zaczęło obsługiwać większe banki, czy średnie banki. I takim bankiem był Lukas Bank, który został przejęty przez francuski Crédit Agricole. Oni weszli do banku i powiedzieli, wiecie co, to jest, wy jesteście polską firmą, okej, nigdy się na was nie zawiedliśmy, macie dobry produkt, dobrą obsługę, ale my jesteśmy dużym bankiem francuskim, my powinniśmy współpracować z dużą firmą.
I od tego się wszystko zaczęło. I Adam wtedy sobie pomyślał, że skoro mamy wszystko, co jest potrzebne, żeby być dobrym dla klienta, ale brakuje nam skali, to może poszukajmy firm podobnych do nas, połączmy siły, zróbmy z tego większą firmę, żebyśmy po prostu mogli współpracować z większymi firmami i pokazało to po wielu latach, że to była słuszna strategia.
A czy w tym modelu federacyjnym, o którym mówisz, zostawiacie dużo swobody przejmowanym biznesom i czy jakby to jest może klucz do tego, że to się tak harmonijnie rozwija?
Tak, zostawiamy dużo swobody takiej, która jest potrzebna, że tak powiem, do takich lokalnego. Znaczy my po pierwsze rozumiemy, że tak powiem, te lokalne rynki. Tak jak w Polsce mówimy po polsku, tak jak w Polsce mamy różne regulacje, które są specyficzne dla naszego rynku, tak samo jest w innych krajach. I popatrzmy się na Europę. Europa nie jest Stanami Zjednoczonymi, że tak powiem, które mają jednolite przepisy albo jednolite podejście do wielu regulacji. I w związku z tym Chorwacja, Słowacja i Polska tak się różni pod pewnymi względami. Także na pewno jest pewna część biznesu, pewna część funkcjonalności systemów, która jest wspólna dla danych branż, ale z drugiej strony musimy być zawsze otwarci na tą lokalność i szybkość dostosowania się do lokalnych przepisów i to jest właśnie to, gdzie my budujemy naszą przewagę konkurencyjną.
Wspomniałeś o tym, że dobrze znacie rynki, na których jesteście. A jak to wygląda w praktyce? Ile czasu i jak możemy poznać dany rynek? No bo jak gdzieś wchodzicie pierwszy raz, no to jednak musicie mieć jakieś podłoże.
My przede wszystkim szukamy firm, które na tym rynku działają, czyli spotykamy się z firmami, spotykamy się z menadżerami, spotykamy się z właścicielami tych firm i rozmawiamy na tym. Jeżeli znajdziemy odpowiedniego partnera, który ma podobne podejście do nas, my nie idziemy kupować firm, które chcą się sprzedać, bo właściciel chce wyjść z biznesu. My szukamy takich firm, gdzie właściciel najczęściej szuka sposobu na dalszy rozwój. My chcemy, żeby management, który zarządzał daną firmą, dalej był z nami, był częścią naszej firmy. Bardzo takim fajnym przykładem mogę pokazać Portugalię. Portugalia, mieliśmy taką firmę Exitos, którą kupiliśmy w Portugalii. Ta firma portugalska była bardzo skuteczna w rynku bankowym. Ona obsługuje banki nie tylko w Portugalii, ale przede wszystkim również Angola, Mozambik, czyli takie portugalskojęzyczne kraje. I oni szukali dalszej możliwości rozwoju. Oni szukali partnera, który da im dostęp do nowych technologii. I nawet byli gotowi odsprzedawać tą technologię dla jakiegoś partnera. I wtedy my się pojawiliśmy, powiedzieliśmy, nie odsprzedawajcie, nie bądźcie resellerem i integratorem systemów, tylko skorzystajcie z naszego know-how grupy, zostańcie członkiem grupy, my wam damy dostęp do nowych technologii, pokażemy wam to, jak my obsługujemy banki w różnych krajach Europy. I oni się na to zdecydowali i to do dzisiaj działa bardzo dobrze i zmienili nazwę na asseco PST, Portuguese speaking territory i przez nich rozwijamy się na rynkach, które dominują, gdzie jest język portugalski.
Czyli wnioskuję z tego, co mówisz, że żeby prowadzić skuteczną ekspansję zagraniczną, trzeba chcieć się uczyć danego rynku, pewnie też kultury, specyfiki prowadzenia biznesu. Od kogo my, Polska, możemy się uczyć? No bo jesteście obecni na tylu rynkach, że na pewno macie odpowiednie rozeznanie i od razu zapytam w drugą stronę. Czego od nas może świat się uczyć?
Przede wszystkim dobra nauka jest taka, że korzystamy z każdego kraju, w którym jesteśmy. Nie ma monopolu na wiedzę w jakimś kraju. Wydaje mi się, że fajnie jest być otwartym na różnego rodzaju nie tylko kulturę, ale przede wszystkim właśnie różnego rodzaju podejście do biznesu, do wiedzy, do technologii, który w różnych krajach jest różny. Czegoś możemy się nauczyć od Słowaków, czegoś możemy się nauczyć od Niemców, czegoś możemy się nauczyć od Hiszpanów. I w związku z tym to jest to, co my zawsze mówimy, że korzystaj z wiedzy dookoła siebie i będziesz taki mądry, jak ta wiedza, którą będziesz pozyskiwał i ją dobrze wykorzystywał w danym miejscu. Od czego można się nauczyć od Polaków? Myślę, że mamy tą odwagę, mamy tą kreatywność, mamy taką bardzo pozytywną cechę chęci ekspansji i rozwoju i pokazuje to, że przez ostatnie 30 lat, jak patrzymy się na naszą gospodarkę i patrzymy się również na historię rozwoju asseco, to skutkowało tym, że no, rozwinęliśmy się do skali, która jak rozmawiam czasami z osobami z zachodniej Europy, no to podziwiają, że to po prostu jest niewiarygodne, w jakim krótkim czasie mała firma z Polski rozwinęła się do takiej skali.
No właśnie, to tempo ekspansji, zarówno skala, jak i tempo są naprawdę imponujące. A jaki jest najbardziej egzotyczny pod względem geograficznym rynek, na którym jesteście?
Są różne rynki, które mogą być dosyć ciekawe, ale na przykład mogę powiedzieć taki kraj Togo. Niektórzy nawet nie wiedzą, gdzie to jest Togo. Togo jest w Afryce i realizacja centrum kompetencyjnego i centrum cyberbezpieczeństwa dla tego kraju dla wielu wydaje się dosyć ciekawym wyzwaniem, a udało nam się takie coś zrealizować, ale jesteśmy też w innych różnych krajach na całym świecie.
W czym leży tajemnica sukcesu Izraela na rynku technologicznym?
Znaczy przede wszystkim Izrael ściągał do siebie bardzo dużo inwestycji dużych firm technologicznych, takich jak IBM, Apple, Microsoft. Budowali centra R&D i centra takie outsourcingu, które działały na rzecz tych dużych korporacji i po kilku latach tacy ludzie gdzieś tam się nudzili i szukali albo posiadali już taką wiedzę, że zaczynali, że tak powiem, tworzyć, mieć pomysły na własne firmy. Dodatkowo kraj jeszcze stworzył fajne warunki na budowanie startupów i połączenie tej wiedzy plus finansowanie, które zapewnił kraj na rozwój startupów, połączyło się w to, że faktycznie powstało tam bardzo dużo takich małych firm z naprawdę niesamowitymi rozwiązaniami, jeżeli chodzi o technologie informatyczne.
Jak w ogóle oceniasz kwestię cyberbezpieczeństwa w Polsce? Traktujemy je faktycznie po macoszemu?
Myślę, że z cyberbezpieczeństwem jest tak troszeczkę jak z ubezpieczeniami w latach 90., czyli wszyscy o tym mówimy, że one są potrzebne, wszyscy mówimy, że to jest nieuniknione ze względu na to, że nawet jeżeli popatrzymy się, że cyfryzacja w tej chwili jest wszędzie, znaczy cyfryzacja jest nie tylko w tych sektorach, które zawsze były spostrzegane jako bardzo, bym powiedział, takie nowoczesne, innowacyjne, na przykład bankowość, telekomunikacja, ale cyfryzacja dzisiaj jest podstawą do rozwoju energetyki, do rozwoju opieki zdrowotnej, do rozwoju naprawdę wielu, wielu, że tak powiem, obszarów. I w związku z tym, że dostęp do zasobów i w ogóle kanały kontaktu i dostępu do zasobów są cyfrowe, no to cyberbezpieczeństwo jest dzisiaj potrzebne na znacznie, znacznie wyższym poziomie. Ale teraz dlaczego ja mówię, że to jest tak troszeczkę jak z tymi ubezpieczeniami w latach 90., Bo wiele firm o tym mówi, że cyberbezpieczeństwo jest bardzo ważne, ale wciąż nakłady na same cyberbezpieczeństwo jest przez wiele firm traktowane na zasadzie takiej, no, nie widzę tego, nie czuję tego, no szybciej kupię dostęp albo nowe rozwiązanie, albo poprawię aplikację mobilną, natomiast same cyberbezpieczeństwo nie widzę jako, że tak powiem, korzyści takiej wprost, znaczy, bo to jest rzeczywiście wydatek. Natomiast tak samo było z ubezpieczeniami. No, dopiero zrozumieliśmy, jak nastąpiło kilka sytuacji takich bardzo, bym powiedział, krytycznych, gdzie ubezpieczenie się przydało. Tak jest troszeczkę z tym cyberbezpieczeństwem i widzę, że jak pojawia się informacja, że ktoś miał włamanie, zablokowany serwer, wykradzione informacje i tak dalej, i tak dalej, te firmy najczęściej przychodzą i mówią, co musimy poprawić u siebie, dlaczego my tego nie wzięliśmy pod uwagę i tak dalej. Natomiast jak rozmawiamy później z innymi klientami, oni tego jeszcze nie widzieli. O tym się dużo nie mówi, bo to też jest te włamanie albo zablokowanie, to każdy unika, że tak powiem, takiej dyskusji. W związku z tym, jak ktoś tego sam nie przeszedł albo nie zna kogoś, kto obok przeszedł, to w tym momencie wciąż jeszcze odkłada tą inwestycję trochę dalej. Ale wydaje mi się, że Że to jest nieuniknione. Znaczy cyberbezpieczeństwo ze względu na to, że przesuwamy naszą działalność w świecie cyfrowym, to tak jak kiedyś zabezpieczanie czy domów, sklepów i tak dalej było fizyczne, dzisiaj musimy to zabezpieczyć cyfrowo i jest to nieunikniona inwestycja, która po pierwsze będzie opłacalna, no bo ona jest konieczna, ale z drugiej strony, że tak powiem, żeby te systemy dobrze działały, musimy tam inwestować.
A z czego to wynika, że większość firm gremialnie skupia się na cyberbezpieczeństwie już jak to przysłowiowe mleko się rozleje? Czy to wynika z tego, że no nie wiem, widać przechylone drzewo, no to człowiek sobie może wyobrazić, że ono się zaraz może wywalić na samochód, a cyberbezpieczeństwo to jest to, o czym mówiłem w sektorze IT. Tego nie widać, nie?
Na pewno jak zadałbym tobie pytanie, czy jak widzisz fajną, nową aplikację, to jeszcze niedawno to ją sobie wgrywałeś do telefonu i byłeś zadowolony, że jest fajna, ale jeszcze ktoś powiedział, że tam można wgrać, zdjęcie poprawić i tak dalej, wgrywałeś. Dzisiaj, mając większą świadomość, już się zastanawiasz w tym momencie, czy ta aplikacja jest z dobrego źródła, czy ta aplikacja faktycznie nie ma jakiegoś jeszcze backdoorów do czegoś innego, czy ona jest od producenta, który jest zaufany, czy nie jest zaufany. Tak jak twoje podejście jako konsumenta się zmienia, tak zmienia się też podejście firm. W związku z tym to jest tak troszeczkę, że nie czujemy jeszcze tego do końca. I jak przychodzi ekspert i mówi, że mogę dołożyć jeszcze nowe kanały sprzedaży, mogę dołożyć jeszcze jakąś działanie, które przyniesie więcej przychodów dla firmy, a ktoś przychodzi i mówi, ja nie dołożę nic, ale potrzebuję więcej kosztów na zabezpieczenia, to wciąż jeszcze, jak nie mieliśmy takich sytuacji, jednak będziemy szli w tym drugim kanałem. Natomiast myślę, że edukacja, zrozumienie, sami informatycy też wiedzą, że trzeba i rozwijać zasoby, trzeba rozwijać kanały, ale z drugiej strony trzeba też pamiętać, żeby równolegle zabezpieczać i budować swoje cyberbezpieczeństwo.
Edukacja i zrozumienie tematu. A czy zgodzisz się ze stwierdzeniem, że najsłabszym elementem ekosystemu cyberbezpieczeństwa jest człowiek?
Zawsze. Zawsze człowiek będzie tym ostatnim elementem, bo to pokazują wiele badań, że my działamy i często z klientami realizujemy takie działania edukacyjne polegające na sprawdzaniu, że tak powiem, odporności na takie właśnie maile, SMS-y, gdzie człowiek dostaje tutaj, musisz dopłacić tam coś albo twoje zamówienie nie może być zrealizowane i sprawdzamy w tym momencie, czy ludzie, że tak powiem, mówię wśród naszych nawet pracowników, czy ludzie, że tak powiem, zareagują. No i skoro na początku widzieliśmy, że więcej ludzi to reagowało, teraz, że tak powiem, ten procent już jest bardzo, bardzo niski, to polega na tym, że to cały czas jest edukacja. No to jeżeli słyszymy i widzimy jakieś przypadki włamań czy utraty, że tak powiem, danych, to one często wynikają Z bardzo prostego błędu ludzkiego, gdzie ktoś, nie wiem, na komputerze firmowym używa albo wchodzi na strony, albo pobiera rzeczy, które nie powinien pobrać i to jest edukacja, cały czas edukacja, bo no, nie otwieramy drzwi dla złodzieja i tylko zamykamy te drzwi, natomiast to są takie rzeczy, które są super istotne i na pewno musimy o nich pamiętać.
Właśnie, tylko trudniej domknąć drzwi, których nie widać. Znowu wrócę do tego.
Ale myślę, że to jest kwestia zrozumienia, że coraz więcej mamy jednak działań cyfrowych i coraz więcej rzeczy robimy w internecie i to będzie, trochę też porównam do tego, co my robimy, czyli oprogramowanie. Pamiętam, że w latach 90. wiele firm zaczynało się zajmować pierw integracją, czyli sprzedawali hardware, robili sieci i tak dalej. Firm, które robiły oprogramowanie, było bardzo, bardzo niewiele. I tak właśnie powstało wtedy Komp, obecnie asseco. Dzisiaj też w tych firmach cyberbezpieczeństwa jest dużo firm, które sprzedają narzędzia firm trzecich. Mało jest jeszcze jest takich rozwiązań, gdzie duży nacisk kładzie się na usługi albo na oprogramowanie związane z cyberbezpieczeństwem. My współpracując z Izraelem, patrząc się tam, to jest bardzo wysoko postawione, no to faktycznie, że tak powiem, dla nich jest to super istotna część biznesu związane z informatyką. My się staramy, że tak powiem, od nich uczyć, bo uważamy, że cyberbezpieczeństwo to jest kwestia, ona musi być lokalna, ale te doświadczenia, bym powiedział, wiedzę stamtąd czerpiemy, natomiast przekładamy to później na naszych programistów, którzy mają tworzyć rozwiązania i przede wszystkim usługi, które będą opierały się na najlepszych rozwiązaniach takich z zagranicy.
A jak wygląda dialog na linii biznes prywatny, administracja publiczna, jeżeli chodzi o cyberbezpieczeństwo? No bo wspomniałeś, że lubimy sobie pogadać o temacie. Czy w ogóle ten dialog istnieje na dzień dzisiejszy?
Myślę, że świadomość cyberbezpieczeństwa rośnie. No, nawet popatrzmy się na rozwiązania wojskowe. Powstał cały cyberlegion i generał Molenda, który to bardzo promuje. Myślę, że świadomość, że tak powiem, cały czas rośnie. Nawet chyba więcej, bo nawet premier Gawkowski, który bardzo często jakby o tym mówi i pokazuje przykłady, gdzie jak jest dużo ataków na instytucje. O tym się dokładnie, to nie jest tak, to nie są tematy, które są w mediach non-stop podawane, ale jeżeli popatrzymy się na ilość ataków na instytucje i publiczne, i prywatne, to tego jest dosyć sporo i myślę, że coraz więcej, że tak powiem, rośnie świadomość czegoś takiego. No, dla mnie takim bardzo ciekawym momentem, kiedy widziałem, że tak powiem, jak ta świadomość już urosła do takiej dużej, na dużym poziomie, to jest między innymi Centrum Cyberbezpieczeństwa zrealizowane przez miasto Rzeszów. Oni podeszli do tego, że nie chcieli robić małych rozwiązań w każdej instytucji podlegającym pod miasto, tylko zbudowali taki jeden swój SOC, który działa na rzecz wszystkich instytucji związanych z miastem i współpracujących z miastem. Także myślę, że to jest kierunek, w którym idziemy.